Za nami ogromna dawka pucharowych emocji, czyli ćwierćfinałowe batalie w Pucharze Tysiąca Drużyn. Kto zapewnił sobie bilety do półfinału i pozostaje w grze o trofeum? Zapraszamy na nasze podsumowanie. Tak przedstawiały się pary 1/4 finału Pucharu Polski. W tej fazie rozgrywek dwaj pierwszoligowcy gościli ekstraklasowiczów, czyli Ruch Chorzów Koronę Kielce, a Polonia Warszawa Puszczę Niepołomice. Z kolei w pozostałych dwóch parach mierzyły się ze sobą ekipy Pogoni Szczecin z Piastem Gliwice oraz Legii Warszawa z Jagiellonią Białystok. Przegląd wydarzeń zaczynamy od wtorkowego meczu na Stadionie Śląskim, gdzie Ruch Chorzów mierzył się ze świetnie spisującą się w ostatnich tygodniach Koroną Kielce. W miniony weekend mecz z udziałem niebieskich w Kotle Czarownic obejrzało historyczne ponad 53 tysiące widzów. Natomiast sam wynik z perspektywy chorzowian pozostawiał wiele do życzenia. Dlatego tym bardziej podopieczni Dawida Szulczka chcieli się zrehabilitować. Pierwszy warty odnotowania strzał przyniosła 9. minuta, ale Mezgrani nie zdołał trafić w światło bramki. Chwilę później ze swoim atakiem ruszyła Korona, a szarżującego Fornalczyka w polu karnym zahaczył Starzyński i arbiter wskazał na 11 metr. Do piłki podszedł Pedro Nuno i wyczuł jego intencje Jakub Bielecki, parując uderzenie. Świetna interwencja bramkarza niebieskich. Jeszcze przed upływem kwadransa pod drugą bramką z rzutu wolnego dośrodkował Starzyński, a w powietrzu nie do zatrzymania okazał się być Jehor Cykało. Premierowe trafienie 23-letniego Ukraińca w barwach Ruchu. Korona musiała gonić wynik. Najpierw z dystansu niewiele pomylił się Zwoźny, a w 43 minucie po uderzeniu Strzebońskiego piłka otarła się o poprzeczkę, po czym opuściła plac gry. W drugą połowę z animuszem chciał wejść Ruch. W 51 minucie po podaniu Kączkowskiego dobrze w szesnastkę wbiegł Cykało i podwyższył na 2-0. Świetne uderzenie z pierwszej piłki i dublet zimowego nabytku niebieskich. Korona znalazła się w trudnym położeniu, ale nie zamierzała się poddawać. W 65 minucie gola kontaktowego mógł strzelić Fornalczyk, ale spudłował. Kolejna okazja dla Kielczan, aby wrócić do gry, nadeszła kilka minut później, gdy po analizie VAR odgwizdane zostało zagranie ręką w polu karnym Mezgraniego i Kielczanie otrzymali drugą w tym meczu jedenastkę. Tym razem jej wykonawcą był Martin Remakl, jednak także on nie potrafił pokonać Bieleckiego. Ogromna radość, gdyż bramkarz chorzowian obronił drugi rzut karny, a po chwili zachował czujność między słupkami również po rzucie rożnym. W 84 minucie próbował jeszcze Dalmau, ale uderzył niecelnie. 180 sekund później kropkę nad i mogli postawić gospodarze, ale skuteczną asekuracją swojego bramkarza popisał się Godinho. Ruch ograł Koronę 2-0, dla której to pierwsza tegoroczna porażka. Z kolei niebiescy mogli cieszyć się z awansu do półfinału.
Kolejne dwa spotkania zostały rozegrane w środę. W jednym z dwóch pojedynków pomiędzy przedstawicielami Ekstraklasy zmierzyły się drużyny Pogoni Szczecin oraz Piasta Gliwice. Faworytem tego meczu byli rozpędzeni gospodarze, którzy w 2025 roku w lidze wygrali wszystkie mecze, nie tracąc przy tym ani jednego gola. Pierwszą dogodną sytuację stworzyli sobie przyjezdni, kiedy to w 24 minucie główkował Czerwiński i kapitalną paradą popisał się Kożokaru. Pogoń zaktywizowała swoje działania ofensywne pod koniec pierwszej połowy. Najpierw mocno wstrzelił piłkę Grosicki, a następnie uderzał Kuluris, ale za każdym razem na posterunku był Szymański. Piast ponownie zdołał przebić się przez obronę gospodarzy w 69 minucie, jednak nie zrobił z tego pożądanego użytku dla gości Tomasiewicz. Na kwadrans przed końcem z kontrą ruszyła Pogoń. Zakończył ją celnym, jednak niezbyt groźnym strzałem Grosicki. 180 sekund później swoją piłkę meczową mogli mieć Gliwiczanie, ale zbyt słabo uderzył Jirka. W podstawowym czasie bramek się nie doczekaliśmy i w Szczecinie doszło do dogrywki. Pierwszych z 15 dodatkowych minut niewiele się działo, a na otwarcie drugiej części dogrywki ruszyła Pogoń. W 106 minucie miękko w pole karne zagrał Wahlqvist, a tam świetnym uderzeniem popisał się Kuluris. Potwierdził swoją wysoką dyspozycję tą przepiękną bramką Grek i można tylko podziwiać w powtórkach to, jak złożył się do strzału. Piast mimo trudnego położenia nie poddawał się i bardzo blisko wyrównującego gola w 114 minucie był Munoz. Ostatnie słowo należało jednak do gospodarzy. W doliczonym czasie z indywidualną szarżą ruszył Kamil Grosicki, z łatwością ograł rywala, po czym efektownym strzałem ustalił wynik na 2-0. Nie dało się tego zrobić lepiej i uzasadniona ta radość całej drużyny Pogoni. Pogoń kontynuuje doskonałą tegoroczną passę i mimo tego, że potrzebowała dogrywki, wygrała z Piastem 2-0. Ubiegłoroczny finalista jako drugi zameldował się w najlepszej czwórce edycji 2024-2025. W środowy wieczór doszło do hitowego starcia w tej fazie rozgrywek. W Warszawie spotkały się dwie ekipy reprezentujące PKO Ekstraklasę w europejskich pucharach, czyli Legia oraz mistrz kraju Jagiellonia Białystok. Spotkanie z animuszem rozpoczęli gospodarze. Jako pierwszy dwukrotnie drogi do siatki szukał Gual, ale pierwszy z jego strzałów trafił wprost w środek bramki, a za chwilę Hiszpan uderzył obok słupka. W 10. minucie były zawodnik Jagiellonii wystąpił w roli podającego, a w sytuacji 1 na 1 z Abramowiczem zimną krew zachował Kacper Chodyna, pokonując go pewną podcinką. Radość legionistów okazała się jednak przedwczesna, gdyż po analizie VAR okazało się, że Chodyna znajdował się na spalonym i tę bramkę anulowano. Jagiellonia ze swoim atakiem ruszyła na zamknięcie drugiego kwadransa. Kombinacyjnie pograła ekipa mistrza Polski, a po płaskim zagraniu Villara na listę strzelców wpisał się Jarosław Kubicki. Doskonale zrobili to białostoczanie i to Legia musiała gonić wynik.
Odpowiedź stołecznego klubu mogła być natychmiastowa, jednak strzał Kapustki zza pola karnego trafił wprost w słupek. W pierwszej połowie swojej okazji szukał jeszcze Morishita, ale jego uderzenie było nieczyste. Na początku drugiej połowy naciskali legioniści. W 50. minucie mocno kopnął futbolówkę Vinagr, jednak nie zdołał przeciąć toru lotu piłki Szkurin. 180 sekund później gospodarze dopięli swego. Po szybko rozegranym rzucie wolnym centrę w szesnastkę posłał Morishita, a idealnie w tempo nabiegł i skutecznie główkował Jan Ziółkowski. Po trafieniu młodego defensora przy Łazienkowskiej było 1-1. W kolejnych minutach obie drużyny szukały swoich szans. Na nieco ponad kwadrans przed końcem po akcji Jagiellonii Pietuszewski padł w polu karnym po starciu z Wszołkiem. Arbiter Piotr Lasek początkowo wskazał na 11 metr, ale po analizie VAR zmienił swoją decyzję. W 85. minucie zaatakowali legioniści. Odważnie ruszył Kapustka, a po jego zagraniu uderzający Urbański został zablokowany, ale piłka trafiła pod nogi Ryoyu Morishity, który dał prowadzenie swojej drużynie. Był blisko skutecznej interwencji Abramowicz, ale nie zdołał zatrzymać Japończyka. Jagiellonia za wszelką cenę chciała co najmniej doprowadzić do dogrywki, ale w 99. minucie to warszawianie dobili przeciwnika za sprawą kolejnego świetnego uderzenia Morishity. Dublet i asysta Japończyka, który został bohaterem spotkania. Legia wygrała 3-1 i wyrzuciła za pucharową burtę ekipę mistrza Polski. Pozostajemy w stolicy i przenosimy się na stadion oddalony od Łazienkowskiej o 5 km. W czwartkowy wieczór przy Konwiktorskiej drugi z przedstawicieli Betclic pierwszej ligi na tym etapie rozgrywek, Polonia Warszawa, mierzył się z Puszczą Niepołomice. W pierwszych minutach trwało wzajemne badanie sił. Goście bezskutecznie szukali swojej szansy po centrze z rzutu rożnego, a po stronie Polonii strzał Grudniewskiego na raty złapał Perchel, a chwilę później próba Zjawińskiego minęła bramkę. W pierwszej odsłonie jeszcze jedną okazję stworzyli goście, ale na linii strzału dobrze ustawił się Poczobut. Czarne koszule ruszyły po zmianie stron. Po centrze Durmusza starał się interweniować Perchel, ale odbił futbolówkę wprost pod nogi Krzysztofa Kotona, a ten bez problemów wykorzystał nadarzającą się okazję. Pierwszoligowiec wyszedł na prowadzenie i to Puszcza musiała zareagować. Już w 51. minucie zakotłowało się pod bramką Polonii po dalekim wrzucie z autu, ale ostatecznie gospodarzom udało się wybić piłkę z linii bramkowej. Po ponad godzinie kolejną akcję przeprowadzili goście z Niepołomic. Po centrze Żukowa strącił piłkę Klimek, a formalności dopełnił German Barkowski. Dla 22-letniego Białorusina był to pierwszy gol na polskich boiskach. W 67. minucie Polonia spróbowała odzyskać prowadzenie, ale po wrzutce Durmusza z rzutu wolnego niecelnie główkował Zjawiński. W kolejnych fragmentach to Puszcza mocniej nacierała. W 69. minucie nieczysto uderzył Klimek. 5 minut później po rzucie rożnym nieznacznie chybił Kraciun, a następnie po uderzeniu Klimka na posterunku był Kuchta. Wydawało się, że Puszcza dopięła swego w 78. minucie, gdy po raz drugi do siatki trafił Barkowski, jednak chorągiewka sędziego liniowego słusznie powędrowała w górę i gol nie został uznany.
Przyjezdni piłkę meczową mieli jeszcze w 92 minucie, ale pojedynek z Kuchtą po świetnej akcji swojego zespołu przegrał Cholewiak. A po chwili próba Barkowskiego spaliła na panewce. Przy Konwiktorskiej doszło do drugiej w tej fazie rozgrywek dogrywki i podobnie jak w Szczecinie do najistotniejszych wydarzeń musieliśmy czekać do drugich 15 dodatkowych minut. W 107 minucie spokojnie pograli Niepołomiczanie, dobre dośrodkowanie posłał Jakuba, a nie do powstrzymania w powietrzu okazał się być Dawid Szymonowicz i dał on upragnione prowadzenie Puszczy. Role się odwróciły i to Polonia musiała gonić wynik. Czasu było już naprawdę niewiele, a najlepszą okazję do wyrównania miał Szur, ale z jego strzałem uporał się Perchel. Puszcza wygrała 2-1 i po raz pierwszy w historii awansowała do półfinału Pucharu Polski. Podsumujmy sobie wydarzenia ostatnich dni w Pucharze Polski. Do półfinałów awansowały Legia Warszawa, która wyeliminowała mistrza Polski Jagiellonię Białystok, Pogoń Szczecin i Puszcza Niepołomice, które do awansu potrzebowały dogrywki, oraz Ruch Chorzów, czyli jedyny przedstawiciel Betclic pierwszej ligi. Dziękujemy Wam za obecność w naszym magazynie podsumowującym zmagania 1/4 finału Pucharu Polski, a do pucharowych zmagań wrócimy już niebawem, gdyż półfinałowe mecze zaplanowane są na początek kwietnia. Losowanie par tej fazy rozgrywek odbędzie się 2 marca. Tymczasem do usłyszenia również przy okazji naszych pozostałych magazynów.